Hej widzowie! Yy, Dzisiaj nagrywamy film z Stumble Guysów razem z Kamilkiem.
Hopsem!
No właśnie. Dobrze, zapraszamy Kamilka i gramy jakąś losową rundę właśnie z Kamilkiem.
Hopsem! Jeżeli nie będzie lagu.
No właśnie Kamilowi się zdarzają takie lagi w tej grze, ale no mamy, na...
Spróbuję hopsnąć.
mamy nadzieję, że nie będzie i życzymy miłego oglądania.
Hopsniemy, bo Kamiś kocha hops. To za mapka.
No właśnie ja tej mapki nigdy nie grałem, ale może być ciekawa.
Ja też. No, ja też. Ale ja dawno grałem. Ma być ciężka.
No właśnie ja też.
Mapa. Co to jest za mapa? Ja wiem o tym.
Ale Kamilku, pamiętaj, że to jest na serio, to już nie są testy, więc widzowie, no, no to się pojawi. I właśnie z Kamilem ostatnio mówiłem, żeby, no żeby tutaj nie gadał już tak od, od rzeczy, nie? Bo to już jest na serio.
Stałem popchnąć tą dróżkę. I pies.
Ja jestem pierwszy, więc nikt nie może.
Bo ty jesteś pierwszy. No. Weź się nie bisz. Ty zawsze jesteś.
Dobra, ale ten, my to przechodzimy, a później jak już przejdę, to będę obserwował Kamilkowi, jak idzie. Znaczy Kamilowi.
No mi trochę dobrze. Ja tak nie jest dobrze.
No Kamilowi jak najpewniej jego, to, to może nawet nie najgorzej.
Ty zawsze masz świetnie. O, za chwilę mi się kończy. No.
Boże. Widzowie. Nie, widzowie! Nie, prze, przegramy to, widzowie.
Nie popchnę. Nie, ja nie przegram.
O, widzę Kamila. Tutaj był.
Nie.
Widzowie, przegramy to. Trzeba jeden raz przeczekać.
Nie no, dupa.
Dobra. Dobra, widzowie, lecimy. Widzowie, lecimy. Szybko, szybko.
No.
Jest! Meta! Dobra, oglądamy teraz Kamilka.
Ja oszukuję.
Kamilka, Kamikadze.
Ja zrobię trik za tam, tam wygrałem.
No właśnie, triki, no, no, no. Nie będziemy jak, jak wojan, będziemy udawać, że triki robimy, nie?
Nie. Ja tu. Nie miałem lagów, ale byłem.
Nie, no. My tutaj gramy, po wygramy. Honey Drop! Dobra, to jest idealna mapka na wygrywanie.
Ja też umiem grać, jakby w pierwszym był Honey Drop, to bym wygrał. Wygracie? Bo Honey Dropa to umiem. Nie będę.
Jeszcze ani, jeszcze nie spadłem z jednej rzeczy. Sobie. Ciekawe, jak tam Kamilowi idzie. Już! Już tak szybko? Ej, a czemu Kamilowi nie ma?
Ja dawno. Bo na pierwszej mapce umiem.
A, no tak, bo Kamil przecież na pierwszej mapce umarł, nie?
A wiesz, że
Ale no ten, ale pewnie nas obserwuje i, i ten. Super Water Park. Nigdy w to nie grałem, tylko grałem w tego normalnego. Ja ogólnie dawno grałem i większość mapy nie znam.
Jop. Jupi. Up. Łop. To jest finał, nie? Więc trzeba się skupić. Więc trzeba się skupić tak. Więc trzeba się skupić tak. Wygrywamy to w Stumble Guysie. Widzowie, powiem wam tak. Na razie idzie, ale no tutaj jest ciężkie. To jest cięższe niż te pierwsze Super Water Parki. No to, to jest już hard, nie? Jest. No weszłem na tą cięższą drogę, bo może być szybsza. Pewnie tak jest, tylko no cięższa. No, takim kosztem, nie? No ale lecimy, nie? Zaraz to zrobimy, widzowie. Wszystkie triki dozwolone. Mm. Wszystkie triki dozwolone, a my tu wygrywamy i nie ma nikt co nas pokonać. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, widzowie, przegrywamy to, przegramy to. Dobra, dobra, lecimy. Cze- jeszcze trzeba, może jeszcze się uda nadrobić. Może się uda, może się uda, proszę. Jest, jest, no dobra, widzowie, pierwsza wygrana. Pierwsza wygrana. No, dawajcie. Dobra, odbieramy i ponowne łączenie z grupą. I ja już zapraszam Kamila i widzimy się, jak już będziemy w grze. Start! Dobra widzowie, hejka! Zaczynamy w końcu film z tego, no i ogólnie to już jest druga rundka, no ale no to wiecie. Zaczynamy.
Hopsniemy! Bardzo hopsniemy.
No mam nadzieję, że nie będzie znowu lagów jak na pierwszej rundce, no ale no nie wiadomo.
Nie, na pierwszej rundce chyba nie było.
No właśnie nie było, mam taką nadzieję, że nie będzie.
Ale
O, to jest ta, to jest ta, co graliśmy na pierwszej rundce, tylko nieulepszona.
ja! W ten sam debil. Jestem pierwszy. Tak ostatni.
Ja też ostatni, nie spadłem.
Ja nie jestem tak ostatni.
Ella cosita, ella cosita. Myślałem, że odbije się.
Jestem na mojej żnie nawet nie.
Nie no, przegram to. Dosłownie znowu z Kamilem to przegramy.
Nie, ja mogę wygrać.
Wszystkie te rundy, co teraz będziemy grali, no będziemy przegramy. Przecież...
Jestem na końcu jako pierwszy.
To ty już jesteś na końcu, a ja dopiero, a to ja dopiero jestem na strzelaninie.
Prawie. Co? Jak to, to wszyscy są tak? To ja już jestem na końcu prawie. Kampię się.
Ale prawie na końcu, czy na końcu?
Już, już, już prawie co jestem końcu.
Widziałem, jak spadłeś chyba.
No tak, spadł.
Dobra, jestem. Kamil, szybko, musisz dać radę. Musisz dać radę. Wszyscy Kamil skrzyczymy. Musisz dać radę. Musisz dać radę. Jest! Dobra, zobaczymy, kto to jeszcze ten. Może ten budowlaniec, dobra.
Ej, to był N P C.
Musisz dać radę.
To był N P C.
Musisz dać radę, budowlańcu.
To był N P C. Na stówę, ja oglądam N P C.
Stary, nie jest skok.
Dobra. Dobra.
Dobra, i wygraliśmy.
Dobra. Udało się.
Ej, a wiesz, że ktoś tu ma aniołka i diabła?
Dobra. Udało się. Tak, no ma. To jest chyba mityk? A jak nie, to poprawcie mnie w komentarzu, widzowie.
Tak, to jakiś mityk chyba. Fajnie wygląda.
Dobra. To to.
Moja... Ja grałem tą mapę, ale ona jest jeszcze ulepszona, bo jak...
Sharks! To jest jakiś Sharks. O Boże, powiem wam tak.
To ma być, to ma być niebezpieczne niż bardziej niż pierwsza część.
Nigdy to nie grałem. Jakiś Shark?
Chyba, chyba bardziej część.
A, to jest ten Bombardiant, tylko, tylko ten.
Taki ulepszony.
Uważaj!
Widziałem bombę. No stary, ja widzę stary.
No to, to szybko pójdzie.
Stary, ja, my to chyba twierdzimy. Stary, bomba!
Uf, Boże!
Stary, co się tak zabijasz?
Boże, widzicie, jak to zrobiłem? Jakie to było skillowe? Przeleciałem z jednego końca mapy p, p na drugi i jeszcze, a, i jeszcze nie spadłem.
Ja nie? Ja spadłem, ja już spadłem.
A Kamil spadł, ale ja widzieliście to, widzowie, to było takie skillowe.
Ale ja też, ja, ja próbowałem zrobić to.
Jest! Ale to się tak udało, że w jedną i w drugą, ale patrz, Kamil.
Ja wychodzę. Nie, ja już wyspałem.
Nie, Kamilek to tak. Blok dash! Blok dash na koniec, dobra, wygramy to.
No, najlepsze na koniec. Nie, najgorszy tak na koniec. Najgorszy na koniec.
To nie jest taki najgorszy. O nie, lagi mam.
No.
Widzowie.
Lagi sragi.
To chyba jest koniec.
To chyba jest koniec.
No. Przez, niestety przez te lagi, no wszystko się popsuło, no widzicie. Tak to jest, nie?
Tak to jest, jak ma się głupie lagi.
No to ten. To, to widzimy się zaraz znowu w rozgrywce.